Cześć kochani.
Dzień dobry kochani, siemaneczko, witamy, witamy Was bardzo serdecznie i gorąco w sobotni przedpołudnie.
To się dopiero prze, prze, przed południe, ale nie, chciałam powiedzieć, że to się dopiero przejaśnia, bo od rana było, było ja, ciemno.
O. Nie, nie było przejaśnione i
Nie, nie, była szaruga i tak troszeczkę mrzawki, troszeczkę dramatyzujesz w tym momencie, wyolbrzymiasz, ale nie było, nie, nie, nie było tak ładnie, jak robi się dopiero.
padało i sama mi kazała stać na dworzu i czekać na, na deszcz. A dzisiaj, kochani, zaczynamy nasze łazęgowanie. Nie zatrzymaliśmy się w tym samym miejscu, ale zobaczyliśmy tutaj też ciekawe miejsce.
Coś po drodze, więc tak haczymy. Haczymy coś po drodze.
Jesteśmy nad rzeką Rur, rzeka Rur i za chwilę się pakujemy w auto, jedziemy dalej, no ale chcieliśmy tutaj Wam i pokazać Wam fajną rzeczkę.
Rur. Za chwilę zobaczyć tak z ciekawości. Urokliwe miejsca do spacerowania, takie, takie.
No typowe, pogoda dopisuje i,
I lecimy z tematem.
i lecimy. Także nie będziemy przedłużać, obrócimy Was tradycyjnie i pokażemy Wam rzeczkę.
Tradycyjnie
Jeszcze pójdziemy tam trochę w tamtą stronę i zabierzemy Was.
w ciemno dzisiaj idziemy łazęgować.
No tak w ciemno nie, bo mapkę mamy, później Wam pokażemy mapkę, jak już do, znajdziemy te miejsce, to pokażemy Wam, gdzie jesteśmy i, i konkretnie.
Mapkę mamy. I konkretnie.
Może tam jest kilka miejsc, jak znajdziemy to. Do, <laughs> mamy z tym problem, no ale mamy dużo czasu, jest sobota i dobra kochani, nie będziemy tutaj przedłużali, obracanko i zaczynamy imprezę sobotnią.
<laughs> Dobrze, że zaznaczyłeś. Cały dzień przed nami. Dobra, pokażemy Wam tak dookoła, jak to ładnie.
A więc jesteśmy, kochani, już po obrocie.
Nad rzeczką Rur.
Rur, ta, tamta, tamta była, tamta rzeczka była rzeczka, rzeka Ren, teraz mamy Rur.
Na fajnym mostku, takim drewnianym. Tematycznie na R się trzymamy.
Trzymamy się, zobaczymy co dalej będzie. Rudniczanka w Grudziądzu i będziemy zwiedzali. Dobrze kochani, pokażemy Wam.
Fajne miejsce, tutaj można sobie
A szukamy, a szukamy dzisiaj też naprawdę ciekawych miejsc. Zobaczymy, czy uda.
nam się uda dotrzeć i czy będą wstępy wszędzie wolne, bo tak nie do końca,
Jesteśmy na takim, nie, no nie do końca jest tutaj ogród botaniczny, ale to innym razem. Na razie nie, na razie szukamy tych miejsc z mapy i
które sobie wyznaczyliśmy do obejrzenia i zwiedzania.
które chcemy Wam pokazać. Przyroda, sami zobaczcie jak dookoła.
Piękna.
Tam jest kolejny jakiś mostek taki drewniany, nie wiem czy tam będzie go widać.
A tych mostków to jest kilka. To jesteśmy już chyba na trzecim teraz.
No jest tutaj. No.
<laughs>
Nie jest.
Linka, linka, gdzie łódka przepływa najprawdopodobniej.
Albo oni tutaj przechodzą jakoś, nie wiem, bo tam też jest jakieś zejście, tam sami widzicie, tam na tym brzegu.
Jakaś... Mhm.
Rzeka nie jest głęboka, może teraz, bo jest ciepło i z pół metra może ma.
Nie, widać,
Już tak jak jestem nad taką rzeką, to już zaraz magnes się
kłania i przypomina.
przypomina, marzy się, ale tutaj nic nie widać, żeby takiego coś tam zalegało.
Tutaj fajne drzewa widać.
Dobrze, kochani, przejdziemy jeszcze kawałek, nie będziemy tutaj specjalnie przedłużali.
Przeciągać, bo
Jeszcze mamy dużo do przejścia, do zobaczenia i do nagrania.
szkoda.
Tutaj mamy, po, sami widzicie, korty tenisowe.
Korty tenisowe.
Forehand, backhand i te klematy.
I te inne.
Konary drzew. Chyba połamane, co?
Wiatr poprzewracał.
No, to tak z grubsza.
Dobrze, kochani, idziemy dalej.
<laughs> Na drugą stronę.
<laughs> Za daleko nie przeszliśmy.
Dobra.
Ale dobra, idziemy dalej. Jeszcze spotkamy się tam jeszcze nad, nad samym tem. Zejdziemy nad rzekę i będziemy ruszali dalej.
I lecimy dalej z tematem.
Także na razie.
Na razie, pa.
Hejka, kochani, ponownie witamy.
Witajcie, witajcie.
Zatrzymaliśmy się teraz już na, na, na brzegu rzeczki.
Na brzegu. <laughs> Z mostu zeszliśmy na dół.
No sami widzicie, to nie, nie jest. A są rybki tutaj małe jakieś. Pływają sobie.
A, no faktycznie. Co?
Nie wiem, czy tu będzie coś widać.
Jest ich mnóstwo.
My już tutaj przed chwilą rozmawialiśmy z panią, gdzie mamy się <clears throat> udać.
Udać. Co prawda inne miejsce niż...
Inne to chyba nie jest to, co mamy tutaj na mapie, ale zobaczymy.
Ale zobaczymy, bo
Będziemy w tym miejscu, to się połączymy ponownie i pokażemy wam mapę, co,
co i jak.
co tam żeśmy.
Bo na razie to sami lawirujemy, ale gdzieś tam dotrzemy.
Dobrze, kochani, nie będziemy tutaj przedłużać. Spójrzcie, jaka piękna jest tutaj przyroda nad tą rzeczką.
Lecimy dalej. Ślicznie.
Naprawdę jest pięknie, tu taki korzeń.
Ale powiem wam tak, że nie czujecie tego, ale czuć, że się jest nad rzeką. <laughs> Specyficzny zapach rzeki.
<laughs> Nie, ale no to, to wody, no co, no to, to jest.
No taki trochę
Ale tych małych tutaj,
rybek jest dużo. Następnym razem przyjdziesz, Marcin, z wędką, posiedzisz sobie, posiedzisz sobie tak od rana do wieczora i zobaczymy, jakim połowem wrócisz do domu.
no te to sobie mogę połapać na wędkę, na pewno.
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, kochani, my lecimy, bo to jest kawał drogi, około kilometra na Lacza. Nie mamy tam podjeżdżać samochodem, tylko kazała nam się przejść, bo jesteśmy młodzi, powiedziała i
Dla zdrowotności jak najbardziej zdecydowanie jestem za.
no, no, także my ruszamy dalej, nie będziemy tu stali nad rzeczką.
I narka do następnego.
Tutaj sami widzicie, tu jest jeden, to jest kładka taka, to nie jest most, tylko kładka, a tam dalej jest most, to już samochody jeżdżą. No jest tego pip tutaj i dobra, my lecimy dalej, do zobaczyska za moment.
Pa.
Witajcie, kochani, ponownie.
To znowu my jesteśmy już w innym miejscu.
Jesteśmy, ale jesteśmy w Jülich cały czas.
Jesteśmy w Jülich, bo no takie założenie dzisiaj było, że mapowo jedziemy.
I idziemy w to miejsce, co mamy cel, docelowo dotrzeć, ale zatrzymaliśmy się tutaj, żeby pokazać wam te,
I pokazujemy Wam w tym miejscu jeden z punktów na mapie, który chcieliśmy Wam pokazać. To jest wieża czarownic tak zwana.
też jest do ogarnięcia.
Ona jest z średniowiecza.
tysiąc czterysta któryś tam rok, może będą jakieś daty, może na tym.
I
Poczekaj, bo my tak nie możemy, przecież tam są światła.
ale tak pokażę na stojąco, z daleka ładnie jak ona jest cała.
Poczekajcie.
A w tych wieżach przeważnie były lochy albo więzienia. Z tego, co czytaliśmy z legendy.
Zaraz przejdziemy tam na drugą stronę. Dobra, chodź, idziemy. Co możemy? Możemy chyba, dobrze. Zobaczymy.
Tu już chyba wejdziemy pod wieżą do miasteczka na ryneczek stary.
No ale tam dalej nie będziemy szli, bo to nie jest nasze miejsce docelowe, będziemy się poruszali.
Nie, bo to nie inne mamy jeszcze, ale przechodząc wychwyciliśmy tutaj to.
A jak już byliśmy, to mówimy, zatrzymamy się i...
Komponuje się w materiał, bo tutaj wiele nie ma do pokazania.
O, teraz już trąbią na nas.
No, zwiedzający jesteśmy. <laughs> Idziemy jak na, na spacerze. Tu jest jakaś tablica.
Zaraz, poczekaj, pokażemy tutaj taka, nie wiem, wnęka jest. Aha, to jest. Okej.
I tablica. Tam tysiąc dziewięćset czternaście, tysiąc dziewięćset osiemnaście.
Jülich. Ale o co tu chodzi, to tak dokładnie nie wiemy. No to jest pierwsza wojna światowa.
A tutaj już są domy.
A z... To jest takie miasteczko Jülich, tak właśnie wygląda. Praktycznie całe miasto tak wygląda.
Małe uliczki, niewielkie, kameralne.
A to wygląda tak tutaj z tej strony. Czekajcie, bo znowu samochód jedzie.
Tutaj jakaś huta stoi.
I tak nam się prezentuje nasza wieża.
Czarownica, wie, <laughs> wieża czarownic.
<laughs> Wieża, wieża czarownic. Dobrze, kochani. My lecimy dalej, pokażemy wam tutaj, jak wygląda z tej strony miasteczko Jülich. No mówię, to jest małe miasteczko.
Kameralne, nie idzie się raczej zgubić, <laughs> co nas bardzo cieszy.
Same.
Nawigacja była potrzebna na początku, teraz już mamy w miarę opanowane tereny.
No wszędzie, wszędzie tak to mniej więcej wygląda.
To jest główna ulica w ogóle tutaj, którą pokazujemy.
Dobrze, kochani, my lecimy dalej.
Dobra, lecimy dalej. Za chwilkę się łączymy.
Hejka. Hejka, kochani, jesteśmy ponownie, jesteśmy, witamy, gdzieś jesteśmy.
Dotarliśmy, dotarliśmy do <laughs> miejsca, gdzie nas nogi poniosły.
To nie trafiliśmy tam, gdzie mieliśmy, ale gdzieś, a może i to jest to to.
Ale za, a może to jest kompleks po prostu połączony, nie wiem. Robimy rekonesans.
Rekonesans, no weszliśmy tutaj,
Jest dużo, dużo, dużo fajnych punktów. Wchodzimy teraz tunelem, co?
no wchodzimy, idziemy tędy.
Nisko jest.
No.
Po drugiej zamyka to przejść. Przechodzimy.
Nie wiemy, no dosłownie naprawdę nie wiemy, czekaj, co tu jest.
<laughs> Idziemy w ciemno, ale jest ciekawie. No coś jest, o, jest.
O, tu jakie ten.
Jak ładnie.
O, spójrzcie.
O, fajnie.
Ty, to jest to, to jest to, co ten.
To jest chyba to, to jest część tego, ale robi wrażenie.
Ale super to to wygląda, no to jakieś też,
Z mapy wygląda na bardzo duży teren. Nie to co Cytadela.
no ale świetnie to wygląda. Tu spójrzcie, jakie
Świetnie. Naprawdę czad.
lilie, to są lilie, nie? Dobrze, dobrze.
Mhm, tak.
No świetnie to wygląda, naprawdę. Spójrzcie sami.
Pełno takich murów, od ulicy to też widać, czerwonych, z czerwonej cegły.
Dlatego my jeden parking żeśmy się zatrzymali za szybko.
Wcześniej, ale to idzie dalej w stronę tego drugiego, do którego docelowo chcieliśmy dojechać.
Jeszcze tam po drugiej stronie jest też, tylko zaraz tamtędy.
Też jest. To na jeden raz nie damy rady.
Nie, nagramy dwa odcinki. No ale pięknie, pięknie, pięknie to wygląda.
Idziemy do przodu, chodź.
Spójrzcie tutaj bardziej, ta czerwona cegła to robi wrażenie.
Tam dalej jest jakaś hala kwiatów. Coś
Ale co to jest? To jest staw jakiś?
egal. No nie wiem, to cały kompleks jest w ogóle różny, różnistych rzeczy. Z mapy wynika ponad trzydzieści czy czterdzieści punktów.
Pięknie, no przyroda, tutaj te drzewa. To wszystko czeka, zatrzymamy się na moment. No jest klimacik.
Zaintrygowało nas, no. Tam jest park, dla dzieci też jest.
To jest Joanna. Ale te, te lilie to naprawdę no pięknie to wygląda.
Lilie są świetne.
Jeszcze później, ale to już mówię, to już nagramy drugi odcinek z tamtej. Tam przejdziemy, tam przejdziemy, nie tamtędy.
Strony. Tak, nie, ja nie wiem, no to tak weszliśmy <laughs> zupełnie znikąd.
Okej, no, no też. Znikąd, znikąd szliśmy, wracaliśmy na parking i
I tak nie chcieliśmy, ale weszliśmy, no i, i jesteśmy.
było otwarte, to weszliśmy.
No, a jak?
A zobaczymy, co tu dalej się dzieje. To jest dla...
Jest zoo, zobacz, jest zoo. Stadtgarten, to nie, Ausgang. Do zoo może pójdziemy.
No pójdziemy na pewno do zoo.
Nie ma to jak spontan.
To, to nie był spontan, bo to weź...
<laughs> Nie no, weszliśmy, bo nie chcieliśmy, ale weszliśmy.
przez przypadek szukaliśmy jednego miejsca i teraz spotkaliśmy tę kobietę, co się pytaliśmy i chodź zobaczymy tutaj, co tu mają za obrazki.
Znaleźliśmy czterdzieści. To jest zoo. To jest właśnie to zoo.
To jest zoo? Tu są obrazki.
No zwierzaczki są, nie? Czy nie? Nie wiem, nie widzę. A tutaj jest coś, jakaś fabryka.
Tu są chyba te kopalnie, zobacz.
Mhm.
No to, o, to, to właśnie to są te kopalnie, co wam opowiadaliśmy o tych na nasypach.
W siedemdziesiątym ósmym jak wyglądały.
O, spójrzcie to, jak to wygląda.
I te lasy tutaj, tak?
No.
Rosły, co widzieliśmy.
I to jest ko koło nas, tam koło tych koników, co ten, to wygląda to, to tak samo.
Zawsze są te kominy co z pracy też widzimy, nie?
<clears throat> No to mogą być, no ale tu kopalnie są dookoła.
Mi się wydaje, no nie wiem, ale...
A te kominy, no to, to są, przypominają nam, bo tutaj gdzieś, nie wiem czy to są te, ale Blisko pracy, tu jaki piękny las. A patrz, to jest, tu jest chyba ta górka, zobacz. To jest, kochani, chyba ta górka, co my pokazujemy wam od koników, bo tu kolega właśnie mówił, że są dojazdy, a on szedł przez las, mówi godzinę szedł.
Aha. Tak. Aha.
I to może być to, no.
I doszedł na jakiś taras widokowy. Też.
Aha, bo patrz, tu zalesiają, tutaj sadzą lasy właśnie na tych, tych.
Aha.
No to się by zgadzało wszystko.
Wszystko. No zobacz, jaki zbieg okoliczności.
No.
Puzzlem się zaczynają układać w całość.
Już się wszystko ułożyło chyba. No i tak to wygląda. Tak to ja właśnie wam mówiliśmy o tych kaskadach, o tych piętrach.
Tu jesteśmy. I sadzenie lasu.
Tutaj sami widzicie sadzenie lasów. Tak to przebiegało, tu nie ma daty.
Myślę, ponad cztery i pół tysiąca na hektar.
Na hektar, cztery i pół tysiąca drzewek na hektar. No, no ale ta górka, sami widzieliście, jest potężna. I to, to jest na pewno to. Tylko my tą górkę widzimy z tej strony, tutaj nie, tylko z tej i ona już jest cała zalesiona. To było kiedyś. No i gitara, fajnie, pięknie. Dobra.
Czytamy jeszcze, co tutaj jest ciekawego napisane. Tysiąc hektarów na tym porośniętym.
Tutaj chyba jakie roślinki, mrówki.
<laughs> To jest ciekawy temat.
No masz mrówki, no co?
A to są dziki? Ciekawe, co tam nasz poznański dzik, jak się ma.
A no, już dawno go nie odwiedzaliśmy.
No, już kupę czasu.
Lisy, kaczki, gęsi, kury, świnie.
Miśki? Nie, lisy to są. Idziemy na żywo zobaczyć.
Co się na rękę nawinie. Dobra, <clears throat> to lecimy.
Na live, dobra, bo tutaj tracimy czas na obrazki, a no
No ale dobrze, że tu weszliśmy, bo z tych zdjęć dowiedzieliśmy się teraz o tej górce i sami zobaczyliście, jak to było.
o, o tej górce budowane, jak powstawało. Cała geneza się pykła.
Potwier- potwierdziło się jednak to, co nam tłumaczyli, mówili i
Na huśtawkę?
teraz nie ma czasu na huśtawki, teraz idziemy szukać.
Teraz idziemy zoo <laughs> zobaczyć. Ja idę do zoo.
Dobrze, kochani, to nie będziemy tutaj przyciągali, bo to nie ma sensu.
Dobra.
My znajdziemy i się jeszcze raz połączymy.
Dobrze.
Do zobaczyska za moment.
Czekaj. Pa.
A więc y, witamy ponownie, kochani, w kolejnej odsłonie na szybko i
Na szybko. Tak jak mówiliśmy, jesteśmy w zoo. Dotarliśmy.
tak, to już jest ostatnia część tego odcinka.
Tak, odsłona dzisiaj ona dlatego.
Nie będziemy przyciągali, przedłużali. Jesteśmy w zoo. Widzieliśmy przed chwilą tam białego wilka, ale gdzieś się nam schował i
Ale tereny są tak rozległe, mają przepiękne wybiegi te zwierzaki. Dopiero weszliśmy, ale też, ale też na starcie y, je, jeżozwierzy ty burzę pokazujesz.
głośniej mów, bo to... <clears throat> Aha, tutaj, ja tutaj budę ten.
Jeżozwierzę dwa.
Tam jeden jeszcze śpi w tej budce.
Jeden śpi w budce.
Czekaj, podejdziemy bliżej, żeby było to...
Pokaż mordki, one są fajne. Można je pogłaskać.
Nie można głaskać, bo to one strzelają chyba z tych kolców takie coś.
Można. Ja nie wiem, ale tutaj ludzie podchodzą i palcami dotykają i głaszczą.
Ja nie wiem, tego się... To nie, bo ona dawała im trawę.
Ale też po nosku dotykała.
Halo, spójrz się.
Tu kucnij.
No on powinien przyjść, a nie przez tę kratkę.
No zobacz, jak jest zaciekawiony.
Pokaż dziób. Hej, halo.
I ci zaraz będziesz miał cztery palce.
Jeżu, zwierzu. A tego możesz pokazać.
Zobaczymy tego drugiego, ten jest jakiś leniwy. Uśmiechnij się. I zmęczony jest <clears throat> na słoneczku.
No ile się można uśmiechać? <laughs> Jak tyle osób dziennie podchodzi i się... Fajne. Dobra.
Dobrze, kochani. My ten odcinek na
Na tych jeżozwierzach <laughs> kończymy, idziemy dalej.
<laughs> kończymy i nagrywamy dalej.
Plener.
Jest jeszcze obszar, a nie chcemy przeciągać tych odcinków, to
Dzień się zapowiada długi. <laughs> Dokładnie, bo to nie ma co.
dobra, kochani. Trzymka się, trzymka się, <laughs> trzyma, trzymajcie się ciepło, to już od słońca nam tutaj.
No. <laughs> Tak, słońce wyszło, robi się, zrobiło się gorąco, upalnie, ciepło i, i tak trzymać. Jutro też ma być fajna pogoda.
Także, kochani, i weekendu.
Miłego dzionka i do usłyszyska.
No.
No, pewnie, że tak. I do usłyszyska. I zobaczyska.
Hejka.
Pa.
To na razie, my lecimy dalej nagrywać.
Nara, pa.
Pa.